Owłosione i głowa! Ale sztos! Bo ogólnie jeżeli chodzi o tą serię tych chłopaków, to patent jest na nich taki, że mamy tutaj tą golarkę i tam za pomocą wody musimy mu tą głowę jakby zgolić z tych włosów. Ale ja nie będę tego robiła tutaj, bo wiecie, zwykłych laleczek, takich LOL Surprise chłopaków to ja mam, a takich obrośniętych to ja nie mam, więc wolę go sobie zostawić zarośniętego, no nie? Dobra, mamy tatusia, mama tam leży w rozwalonej fryzurze, w ogóle tutaj, słuchajcie, na stoliku trochę mi się włosów taty posypało. <laughs> Chyba łysieje, słuchajcie, chyba łysieje. I lecimy teraz z dzieckiem! No chyba, że będzie to zwierzak, nie wiadomo, to się jeszcze okaże. I zobaczymy, czy będzie, słuchajcie, do nich dziecko pasowało. Później wam ich jeszcze, słuchajcie, pokażę z bliska, jak wygląda cała, wiecie, rodzinka. A wy pamiętajcie, żeby pod tym filmem zostawić dużo łapek w górę, jeżeli chcecie zobaczyć na moim kanale więcej rodzinek LOL Surprise. I właśnie jak wam się podoba takie otwieranie na stoliku, że widzicie moją twarz, to też dajcie znać, to będę nagrywała częściej takie rzeczy. Dobra, słuchajcie, to jest w ogóle jakaś stara seria Winter, zimowa, po prostu teraz jakichś nowszych nie widziałam, nie? W sensie full LOL Surprise z dzieciakami, żeby były jakieś nowsze serie. Tutaj mamy okulary, tutaj mamy torbę chyba, okej. Czarno-różowa! A ojciec jest różowy, a matka można powiedzieć, że no ma czarny strój. Dobra, włosy ma zielone, ale wiecie, ma czarny strój, więc jakby co w ogóle? Pasuje wszystko niesamowite. To się chyba zdarzyło pierwszy raz. I uwaga, uwaga! Zwierzak? Co? Patrzcie na to, to jest mega zarośnięty zwierzak. Ale tak totalnie zarośnięty, że nic nie widać. Mam szklankę wody, wrzucamy go tutaj. No bo rzeczywiście zwierzaka, no chciałabym zobaczyć, jak on wygląda. W ogóle, czemu nie ma dziecka? W ogóle w tej serii są jakieś dzieci w ogóle? Bo ja już drugi raz otwieram tą kulę i trafiam zwierzaka, nie? Czuję się lekko oszukana. W ogóle tu jest nawet, słuchajcie, małpa. Czajcie, że można małpę nawet dziecko trafić? Dziecko małpę, no nie. Dobra, no są jakieś, słuchajcie, dzieci. Czemu ja cały czas trafiam zwierzaki? O co tu chodzi? Ej, z moim kotem jest coś nie tak. On ma jakąś wklęśniętą głowę. I ja już to nawet naciskałam i tego nie da rady naprawić.